Renia, gdzie tablet?
Operę mydlaną oglądam.
Ale... A! Ojej, y, długo jeszcze?
Tysiąc odcinków.
O rany, Reniu. Rozum, daj laptopa.
Mhm, jak się skończy teleturniej.
Teledurniej! Telewizja obniża hajku.
Chyba tobie.
Chcę film obejrzeć.
To sobie w komórce obejrzyj.
A pójdę do komórki, pójdę i nie wrócę.
Oglądaj gdzie chcesz i na czym chcesz. Kup Neostradę lub Funpack H D, a dostaniesz pakiet telewizji tu i tam za darmo.
To jest granat ćwiczebny, który różni się od prawdziwego tym, że nie wybucha. Służy do celów szkoleniowych.
Każdy człowiek, nawet żołnierz, potrzebuje czasem nagrody. A nagrodę można zdobyć, jedząc ptasie mleczko i znajdując nadzienie w paski.
Proszę.
Sierżancie, dziecka się boicie? Obgryźć i sprawdzić nadzienie.
Wygrałem?
Nie, to tylko egzemplarz ćwiczebny do celów szkoleniowych.
Aha.
Znaleźć nadzienie w zebrę, wygrać rejs życia i poczuć dziecięcą radość.
Włada, co się tu dzieje? Miecio odkrył kramping! Najszybszy taniec świata!
Szybkość pasuje do Wonga kropka com. Wejdź i przekonaj się, że pożyczkę z Wonga dostaniesz w piętnaście minut. A pieniądze na konto? Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy!
Mister Hajs, to ja. Kocham was!
Ćwiczył pan?
Jak co dzień.
Rolę czy pan ćwiczył?
Mhm.
Pierwsza pożyczka.
Pierwsza pożyczka.
Do trzech tysięcy.
Do trzech tysięcy.
R R S O zero procent.
E, R R S O zero procent.
A teraz wszystko razem.
Teraz wszystko razem. I co, super.
Weź szybką pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych na vivus kropka p l. R R S O zero procent. Vivus kropka p l.
A co to jest to R R S O?
Sprawdź na vivus kropka p l.
Zjadłbym coś. Zjedzmy Chińczyka. W Chińczyka to ja mogę zagrać. No to Włocha. Włocha to ty masz pod nosem, kuzynie. Zostaw to radio. Zjedzmy Polaka.
Grzybowa, ogórkowa, żulik, pomidorowa.
Szybko, smacznie i dosyta. Na prawdziwego Polaka zaprasza Amino.
Łup, super łup, ale super łup.
Sobota Super Łup w Kauflandzie z łup dwa litry Pepsi, Mirindy, Mountain Dew lub seven Up za jedyne dwa sześćdziesiąt dziewięć albo proszek Persil na czterdzieści pięć prań po dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Kaufland, ale super łup.
Один, dwa, один, один, dwa, один.
Dwa. Один. Один. Dwa. Dwa. Один złoty internet, dwa z telefonem, trzy majcie oczy na telebimkach.
Podłącz internet z telefonem i zgarnij sto złotych na zakupy. osiemset jeden osiemset dwa osiemset trzy. Netia.
Zupełna nowość. Chicker z kurczakiem i frytki oraz hamburger Kurczak burger Snack wrap Cheeseburger Czyli two for you w McDonald's już od pięciu złotych.
i frytki. i frytki. i frytki. i frytki.
Oszczędnie mówiąc.
Ej, mogę gryza twojej? Dam ci gryza mojej.
Burger King. Tu rządzi smak.
Seba kocha melanż do późna. Jak sam mówi, w nocy to dopiero.
Ha, w nocy to dopiero. Raz poszliśmy do takiej jednej nocnej dziupli. Aż huczało. I nagle poczułem, że padam na dziób. I ty wtedy powiedziałeś, pamiętasz? Stary, jak tak dalej pójdzie, to dziś nietoperze za ciebie będą huczeć.
Proste, że pamiętam.
No, i się wkurzyłem, bo co im będą jakieś hu, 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 hu.
Dla wszystkich, którzy lubią sobie pohuczeć. Tiger, power is back.
Sąsiad, patrz! Tak się lata!
Niemożliwe? W Tak Taku wszystko jest możliwe. Teraz dajemy ci aż tysiąc minut do wszystkich sieci za jedyne dziewięć złotych. Dołącz do Tak Taka, bo wygodnie mieć więcej.
Synek, siadaj. Słoneczko zrobiłem.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Końskie zdrowie trzeba mieć, żeby te rachunki płacić. Dlatego w końcu przeniosłem swój biznes do Ery. Uśmiechnij się, w telewizji jesteś.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Prawdopodobnie lepiej być nie może.
A może, może.
Teraz Carlsberg za trzy złote i kurczak K F C. Prawdopodobnie najlepsze spotkanie smaków. Mmm, so good.
Tik-tak. Mała rzecz, a świeży. A ty? Jaki smak wybierasz?
O, pan Chuck. To tak jak się umawialiśmy. Wszystko gotowe. A jeśli chodzi o faktury, to...
Faktury?
Nie nic.
W Banku Zachodnim W B K każdy przedsiębiorca może być jak Chuck Norris i otrzymać kredyt na dowolny cel. Przyjdź, kliknij, zadzwoń.
Faktury?
No to mów.
Tak. To znaczy, mnie, mnie proszę pana interesuje taka możliwość, żebym miał po prostu możliwość rozmowy, jak mnie nie ma. To znaczy, chodzi o to, że na przykład po osiemnastej wieczorem wrac, to znaczy właśnie nie wracam, tylko mnie wtedy nie ma, to wtedy właśnie możemy rozmawiać, prawda? Bo jak jestem, to po co nie muszę rozmawiać. Chodzi mi o to, że...
Adrian?
Mnie... Ma Marciewicz.
Stary.
I generalnie, chodzi o to, że jak mnie nie ma, rozmawiał, jak mnie nie ma, to...
Jesteś, jesteś przecież Wspaniała kobieta.
Tak?
Mhm.
Nowość. W Miksie rozmowy za darmo wieczorami i w weekendy. Wychodzi na plus.
Oszczędzę cię. A to świnka.
Najpewniej oszczędzisz kupując w Tesco. Mamy zatrzęsienie produktów w niskich cenach i punkty Clubcard za całe zakupy. Tesco. Dla Ciebie, dla rodziny.